Dzień dobry, witam Państwa. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj, żebyśmy mogli porozmawiać o jednym z punktów mojego programu wyborczego, a jestem kandydatem do Sejmiku Województwa Podlaskiego. Takim tematem dużym dla mnie, bardzo ważnym do zrealizowania jest bezpieczeństwo ruchu drogowego, które dla mnie będzie bazowało na dwóch elementach, które są niezwykle istotne dla społeczności naszej, dla naszej małej ojczyzny, a mianowicie przebudowa drogi 652, to jest droga do Filipowa, która na dzień dzisiejszy nie spełnia chyba żadnych warunków i oczekiwań tych, którzy po niej podróżują, ponieważ tam nie ma ani nawierzchni, ani poboczy, ani oznakowania, ani chociażby rozsądku kierowców, którzy też czasami nadużywają tego wszystkiego. Więc co chwilę słychać tylko bardzo złe opinie na temat tego, co się tam dzieje. I dlatego mój program zawiera tą drogę jako jeden z priorytetów, jeden z najważniejszych elementów, ponieważ to dotyczy bezpieczeństwa nas wszystkich, naszej codzienności, naszego ruchu drogowego, który służyć ma przemieszczaniu się, a nie ratowaniu życia w trudnych okolicznościach. Drugim natomiast elementem niezwykle ważnym, który mnie jako sportowca, licencjonowanego kierowcy rajdowego i mistrza Polski w wyścigach samochodowych bardzo dotyczy, ponieważ już jako prezes Automobil Klubu Suwalskiego przez wiele lat wielokrotnie borykałem się z tematem toru kartingowego, który pomimo tego, że jest w Suwałkach, to sprawia, nie wiem, czy nie więcej problemów niż korzyści. A ostatnio bardzo, bardzo moi koledzy, którzy obecnie kierują Automobil Klubem, zaangażowali się w to, żeby rzeczywiście i mieć gdzie organizować imprezy, i ulżyć mieszkańcom, którzy tutaj mieszkają blisko i którym doskwiera bardzo korzystanie z tego obiektu z powodu głośności. Tak więc na dzień dzisiejszy tor kartingowy, głośno się o tym mówi, a ja chciałbym mieć swój udział też w tym, żeby rzeczywiście władze wojewódzkie może zainteresowały się tym tematem, ponieważ chciałbym to też połączyć z naszym Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego, który też miałby z tego, moim zdaniem, Szansę na wprowadzenie bardzo wielkiej innowacji w świecie szkoleń kierowców, ponieważ marzy mi się i taką mam wersję tego toru, gdzie znajdzie się płyta poślizgowa, gdzie znajdzie się na przykład w dawnych latach bardzo często znane miasteczko ruchu drogowego, gdzie można by rzeczywiście bardzo skutecznie prowadzić edukację komunikacyjną, a właśnie edukacja komunikacyjna to jest baza do tego, żebyśmy na drogach byli bezpieczni, bo wszyscy w tym ruchu drogowym uczestniczymy. Jeżeli taki ośrodek ruchu drogowego połączyłby siły na przykład z Automobilklubem Suwalskim, z Automobilklubem Suwałki, bo tak to w tej chwili brzmi, można by było, i to uważam jako człowiek z motorsportu, przy połączeniu takich sił i wykorzystaniu obiektu do uprawiania sportów motorowych, można by nie tylko uczyć kierowców przepisów ruchu drogowego i umówmy się, wszyscy o tym chyba wiemy, przemieszczania się samochodem, ale umiejętności prowadzenia samochodu. Bo pomiędzy tym, co wynoszą młodzi kierowcy po kursach, a tym, co powinni rzeczywiście umieć kierowcy, żeby się bezpiecznie, sprawnie przemieszczać, jest dosyć duża różnica. Więc gdyby taki młody adept kierowania samochodem miał do dyspozycji na torze sportowym możliwość uczestniczenia w szkoleniu, czy nawet zorganizowaniu dla niego, dla takich grup imprez, gdzie mogliby się doszkolić, powtarzam, w umiejętnościach prowadzenia samochodu, byłoby to z niezwykle wielką korzyścią dla wszystkich, którzy na dzień dzisiejszy samochodami się poruszają, którzy poruszają się też po naszych drogach. Wojciech Śliwowski startuje z listy Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, okręg numer 2, pozycja numer 8.